Dzień dobry moi kochani, witam Was w nowym vlogu na moim kanale. Pokazuję Wam książki, które będziemy czytać na tym vlogu. Mam tu kilka pozycji, które aktualnie czytam i no nic, pokażę Wam, co to jest. A następnie wybiorę się wysłać paczki z Vinted, pójdę na zakupy i takie codzienne rzeczy oraz czytać do parku. Ostatnio bardzo to lubię, zbudowali nam na osiedlu taki mikropark. To nie jest duży park, to jest bardzo małe, ale są tam ławeczki, jest piękna pogoda i mam ochotę tam poczytać. Dobra, to zacznę Wam pokazywać, co będziemy czytać. Do tego dojdą jeszcze książki, dwie czy trzy książki, które znajdują się jeszcze w paczkach, więc ich nie otworzyłam. Otworzymy je później razem na wizji, ale pokażę Wam, co tu mam. Po pierwsze, Milczące bliźniaczki. Jest to książka, którą dostałam od wydawnictwa Czarnego i za którą zamierzam się zabrać dzisiaj albo jutro, po zakończeniu dwóch innych książek, które Wam tu pokażę. To jest książka, która dotyczy bardzo głośnej sprawy dziewczynek, dwóch bliźniaczek, które zachowały taką ciszę za złoto i kiedy zostały osądzone w sądzie o pobicie bodajże czy rozbój, nie wydały z siebie żadnego dźwięku oprócz pomruku i ten pomruk został uznany jako przyznanie się do winy. Niedługo będzie film, ja tej pozycji jestem niezmiernie ciekawa, więc będę ją czytać z Wami na wizji. I co mogę Wam powiedzieć? Milczące bliźniaczki to jest na pewno pozycja, która jest niezmiernie ciekawa i którą warto sobie przeczytać. Ja lubię takie sprawy kryminalne, no więc się na pewno nią zajmę. Książka ma, no powiem, 340 stron i to wcale nie dużą czcionką. Mam nadzieję, że nie spowoduje mojego zastoju czytelniczego, bo idzie mi w tym miesiącu naprawdę świetnie. Mam jeszcze dwie książki. Po pierwsze, Werdykt Remigiusza Mroza, który został mi do dokończenia. Zostało mi tu 100 stron i będę właśnie czytała tą książkę w parku, aby ją dokończyć. Jeżeli chodzi o werdykt, bardzo lubię Mroza, bardzo lubię tą historię. W ogóle dzięki Mrozowi w końcu znowu zwalczyłam mojego kaca czytelniczego i czytam już, to jest moja trzecia książka Mroza w tym miesiącu, który się dopiero zaczął, więc jestem niezmiernie wdzięczna i wydaje mi się, że Mróz pisze bardzo fajnie, mi pozwala zwalczyć właśnie tego kaca czytelniczego, o którym powiedziałam, i werdykt jest genialny, tym bardziej, że mamy tutaj już Chyłkę i Zardona, którzy są związani związkiem małżeńskim i ich sprawy są przeciwko siebie, czyli w pewnym sensie jeden jest obrońcą, jeden jest adwokatem poszkodowanego i tak naprawdę muszą się zmierzyć przeciwko sobie. Bardzo ciekawy zabieg, bardzo ciekawa sprawa i no co, to jest Mróz, dobry humor, dobra zabawa i bardzo mi się podoba. No i ostatnie coś, co czytam od wczoraj, bo wczoraj mnie tak wzięło, że zaczęłam tą książkę, bo uznałam, że chcę ją czytać przed targami, żeby ewentualnie kupić drugą część i niezmiernie mi się podoba. Zostały mi chyba już tylko dwie historie do przeczytania i dlatego zrobię to Kiedy wrócę z tego spaceru, zamierzam dzisiaj ją dokończyć. Mówię tutaj o Witch, czyli komiksie. Ten komiks jest cholernie ciężki, może nie wygląda, ale jest. Ja aktualnie jestem na 240 stronie, bardzo dobrze mi się wróciło. I mam takie pewne spostrzeżenie, które mogę Wam już powiedzieć, bo przeczytałam te 200 stron, że w porównaniu do komiksów, które czytałam, do Heartstoppera, czytałam też opowieść podręcznej, co ja jeszcze takiego komiksowego czytałam? Na pewno czytałam Harley Quinn, ale to było bardzo dobre. <laughs> To Witch jest naprawdę dobrze zrobione komiksowo. Te zdjęcia są piękne. Jak i jest dużo do czytania, to nie jest tylko boom i dużo obrazków. Obrazki są też piękne, w ogóle historia jest cudowna. No nie mówię, mam tu sentyment, bo to jest moja historia z dzieciństwa, ale niezmiernie dobrze mi się do niej wraca i zostały mi jeszcze dwie historie i dzisiaj zamierzam je skończyć. No i co? Mam tutaj jeszcze dwie książki, które przyszły z wydawnictwa i trzy, które przyszły ode mnie dla mnie, więc pójdę je odebrać, ale zanim to wszystko, to muszę wysłać te paczki, zrobić zakupy. Nagram Wam przerywniki telefonem, bo nie będę brała ze sobą chyba aparatu. No i kochani, do później. Dzień dobry moi kochani, witam Was o godzinie 17:12 i skończyłam dwie książki, dlatego uznałam, że się do Was odezwę, aby Wam powiedzieć, jak to wygląda. Najpierw czytałam na dworze, w parku, tylko <laughs> wiecie co, strasznie przeszkadzała jakaś grupa chłopców, która się akurat tam znajdowała, bo puszczali i śpiewali bardzo brzydkie piosenki i dość szybko się zmyłam. I mam tutaj też paczki do odpakowania, odpakujemy je razem, ale najpierw chciałabym Wam powiedzieć, co sądzę o książkach, potem może zrobimy takie zmianę miejsca, żeby wiecie, nie było, że cały czas nagrywam z jednego miejsca i wtedy je odpakujemy. Ale zacznijmy od książki, którą jako pierwszą skończyłam. I jest to Werdykt Remigiusza Mroza. Jeżeli chodzi o werdykt, ja po prostu jestem zakochana w tej historii. Bardzo mi się, tak jak już mówiłam, podobało to, że mamy tutaj zestawienie walczącego ze sobą małżeństwa, gdzie każdy z nich chce wygrać, gdzie każdy z nich jest dobrym prawnikiem i gdzie tak naprawdę ta sprawa nie jest zależna od nich, a jest pewnego rodzaju taką też sprawą honoru. Więc jest to naprawdę bardzo ciekawe. Ja ogólnie jestem w wielkim szoku zakończenia i nie sądziłam, że Remigiusz Mróz coś takiego zrobi, a jednocześnie jestem przerażona, ponieważ zastanawiam się, czy to jest jednoznaczne z tym, że to jest koniec serii. Mam nadzieję, że nie. To nie jest spoiler, więc mogę Wam to powiedzieć. I jednocześnie bardzo podobał mi się ten tom.
Mamy tu Chyłkę i Juryńskiego jako małżeństwo, jako taką całość. Jednocześnie jest bardzo ciekawa sprawa dzieciobójczyni, która uważa, że nie zabiła swojego dziecka. Mam tutaj jednocześnie sprawę mężczyzny posądzonego o gwałt w swoim małżeństwie. Więc bardzo ciekawe sprawy. Ja lubię takie sytuacje kryminalne, więc bardzo mnie ta książka wciągnęła. Jednocześnie, tak jak mówię, Mróz sprawił Chyłką trzema tomami, które przeczytałam ostatnio, że wyszłam z kaca czytelniczego, bo przeczytałam je w ciągu tygodnia. A każda z nich to ma 500 stron, jednocześnie normalnie funkcjonując, studiując i pełniąc wszystkie obowiązki, które robię do teraz. Więc ja serdecznie polecam i ja czekam na 17 tom i mam nadzieję, że będzie, że to nie jest jednoznaczne z końcem serii. Dowiem się na pewno tego na krakowskich targach książki. A więcej o tej książce będziecie mogli zobaczyć również na TikToku, jak i na TikToku Polacy nie gęsi. No i to nie koniec. Skończyłam również komiks Witch, o którym Wam trochę mówiłam. Ale powiem Wam, że jestem w szoku, jak dużo jest tej treści, jak dużo jest właśnie tych dymków, jak dużo jest do czytania w takim komiksie. Nie jest to przelecenie kartki w sekundę, tylko naprawdę jest trochę tego czytania, co dla mnie jest dużym, dużym plusem. Według mnie to był powrót do dzieciństwa, bardzo dobry powrót do dzieciństwa i niezmiernie dobrze mi się powróciło do tej historii, ale powiem Wam, że w ogóle nie czułam, że jestem na to za stara. Na początku tak, takie problemy, przeprowadzka do nowego miejsca i w ogóle czułam, Boże, gdzie ja jestem? Nie, to już nie są moje klimaty. A w ogóle tak nie jest. Im dalej w las, tym byłam bardziej ciekawa historii, bo niektóre momenty pamiętałam, niektóre nie. Gdzieniegdzie wracała mi pamięć, a gdzieniegdzie niekoniecznie. Dlatego bardzo dobrze było mi wrócić do tej historii. Na pewno na targach książki kupię drugi tom, bo niezmiernie pierwszy mi się spodobał i jestem ciekawa, co będzie w dalszych. Oczywiście zamierzam czytać całość. I powiem Wam, że to jest bardzo dobry komiks. Bardzo dobry komiks. Zacznijmy od pięknych obrazków, które tutaj mamy. Kontynuując na bardzo dobrych dymkach, na dużej ilości treści, bo mi najbardziej przeszkadza w komiksach to, pomimo że mamy się skupiać na kresce i na rysunku, przeszkadza mi też to, że jest bardzo mało treści i okej, jest rysunek, może on jest ładny i uroczy, ale treści jest bardzo mało i mi ciężko się czasem odnaleźć w tej nowej rzeczywistości nieksiążkowej, a tutaj nie miałam tego problemu. No dobra, skończyłam te dwie książki i zabieram się za Milczące bliźniaczki, ale zanim to, no to chyba sobie zrobimy mały book haul i otworzymy paczki. Zmieniliśmy trochę położenie na zupełnie inne, nie chcę ruszać jakości, dlatego że mówiłam Wam, że coś mi się dzieje albo z aparatem, albo z obiektywem ostatnio. Mamy tutaj trzy paczki i zacznę chyba od tej, którą kupiłam sobie sama, która nie jest książką od wydawnictwa, bo dwie paczki są od wydawnictwa i jedna jest moja własna, którą kupiłam, bo miałam taką ochotę, więc zacznijmy od tej paczki. W niej powinny być trzy książki i do tej paczki nie potrzebuję w ogóle nożyczek.
A są dwie książki, nie? No nic, pewnie jedna mi dojdzie, bo zgłosiłam, że chciałabym, żeby wysłali mi je w jednej paczce, ale i tak ją podzielili, więc jedna gdzieś tam dojdzie, może nawet dogram w tym vlogu. Po pierwsze, Sylwia Winnik i Bez miłości. Bez miłości. Nie czytałam tej książki Sylwii Winnik, jak wiecie, uwielbiam Sylwię Winnik, a za sprawą tego, że będę prowadziła z nią spotkanie na pewnym wydarzeniu, które organizujemy, nie będę Wam na razie zdradzała żadnych szczegółów, to chcę ją przeczytać, tym bardziej, że to jest książka jedyna, której nie czytałam tej autorki, więc mam ochotę ją przeczytać. No i tak, Bezmiłość Sylwii Winnik. Druga książka to jest książka, którą kupiłam tak za sprawą naprawdę gigantycznego impulsu i to jest książka, którą na pewno będę reklamować, bo już widzę, że stan jest zły, jak to zawsze w Empiku. Ale jest to Penelope Douglas i Birthday Girl, czyli książka, która opowiada ponoć o związku młodej osoby z o wiele, wiele starszą osobą. I bodajże jest różnica 20-letnia, nie pamiętam. Ja uznałam, że chcę zapoznać się z Penelope Douglas, bo gigantyczne są zachwyty nad tą autorką. Wiem, że większą popularność ma Corrupt, ale na chwilę obecną wzięłam tą jako jednotomową, bo nie chcę się po prostu zrazić. Wolę przeczytać coś na razie lżejszego, niż zaczynać po prostu serię. Dobra, te dwie książki odłożyłam sobie na bok. Tutaj na biurku będzie gigantyczne skumulowanie. Kolejna paczka jest od wydawnictwa Muza. Jest to książka recenzencka, którą sobie wybrałam. Co jest zabawne, myślałam, czy chcę ją przeczytać, czy nie, a wydawnictwo <laughs> Muza do mnie napisało, może chcesz tą książkę, a ja mówię, myślałam o tym i w sumie chcę. Co by było, gdyby? Holly Miller. Jest to książka o bibliotekarce, która postanawia zmieniać swoje życie. Z tego co pamiętam, a nie, okłamałam Was. Lucy po prostu zmieniła swoje życie, rzuciła pracę w agencji reklamowej, nie ma pojęcia, co powinna zrobić, wykorzystać swoje oszczędności, by zrealizować marzenie i być pisarką, czy przeprowadzić się do Londynu i prowadzić karierę copywriterki, o której marzyła od lat. I poznaje fotografa Caleba. I to tak naprawdę <laughs> pewnie będzie romans. Ale słyszałam bardzo dobre opinie o tej książce na zagranicznym booktubie, więc z chęcią ją przeczytam. A mam ostatnio ochotę na takie lekkie książki, bo bardzo dobrze mi się po nie sięga w jesień. No, myślałam, że ona jest o wiele cieńsza, a mamy tutaj 500 stron treści. Mam nadzieję, że będzie dobra. I mam tutaj paczkę, która jest chyba najbardziej wyczekiwaną przeze mnie paczką, pomimo że kurier mnie dzisiaj obudził, chcąc mi ją wręczyć. I bardzo mnie to rozwścieczyło, bo byłam bardzo zmęczona, bo w nocy coś robiłam. Ale już Wam pokazuję, co to jest. Ojeju! Nie mogę uwierzyć. Ojeju! Tu coś mamy. Dobra. Rodzina monet!
Jest to naprawdę egzemplarz recenzencki. Mamy tutaj zakładkę Rodzina Monet i mam coś tu jeszcze, więc muszę Wam to pokazać. Odłożę książkę. Mam tutaj świeczuszkę, zapach zielonej herbaty. Nie no, wydawnictwo się bardzo, bardzo postarało. Jeżeli chodzi o rodzinę Monet, ja nie czytałam tego na Wattpadzie, zacznijmy od tego, ale uznałam, że bardzo chcę to przeczytać i jest to książka, której jestem niezmiernie ciekawa. I no co, niedługo zacznę ją czytać, chyba od niej zacznę. Patrzę, że jest tu 412 stron, dość mały druczek, no ale rodzina Monet. Jest to historia o dziewczynie, która ma 15 lat, traci mamę i babcię w wypadku samochodowym. Tak naprawdę mamy tutaj wielu braci, którzy niby jej strzegą, tylko tyle wiem. Ale słyszałam bardzo duże, bardzo duże zachwyty nad tą książką. Okładka jest naprawdę piękna i nie mogę się doczekać, aż ją przeczytam. A za świeczuszkę i zakładkę bardzo dziękuję.
Uznałam, że pokażę Wam, może nie za dużo tu widać, bo widać tylko szyszki, a tutaj nie mamy drzew liściastych, ale już robi się powoli pomarańczowo. Uwielbiam tą porę roku i no i na razie rozkoszuję się tym z balkonu, ponieważ dzisiaj jest piękniusie słoneczko, naprawdę.
Hejka moi kochani, witam Was dzisiaj jeszcze w szlafroku, ale wstałam i chcę Wam się podzielić z Wami po prostu moją opinią. Jest godzina, już Wam powiem która, 11, bo ja ogólnie dzisiaj wróciłam dopiero o 7 rano i musiałam się trochę przespać. A chcę Wam powiedzieć trochę o książce, którą aktualnie czytam, czyli Milczące bliźniaczki. Jestem cholernie zaskoczona, jak jest to dobra książka, bo jestem na 40 stronie, ale tak dobrze mi się czyta, gdzie z reguły mam problem z czytaniem książek, które nie mają w sobie dialogów, a tą czytam się bardzo dobrze. Jest to bardzo wymagający reportaż. Nie powiem, że nie, bo w porównaniu na przykład do reportaży kryminalnych, które czytam, ta książka jest o 3 razy dłuższa i czcioneczka jest bardzo mała i jest bardzo wymagający. Dlatego uznałam, że będę przeplatać tą książkę z na przykład tą, którą dostałam do recenzji, czyli Rodzina Monet Skarb, żeby było mi troszeczkę łatwiej. Co jeszcze? No, tak naprawdę bardzo dobrze mi się czyta, no jestem na tej 40 stronie i będę kontynuować. Książka ma 350, więc jest bardzo, bardzo długa. Czcionka jest mała, ale jednocześnie jest bardzo fascynująca. Aktualnie dowiedziałam się o historii dziewczynek, rodziny dziewczynek, o mutyzmie, który został jakby przez nauczycieli stwierdzony oraz o tym, jak rozwój ich właśnie niemowy się rozwijał, dlaczego nie mówiły, od kiedy nie mówiły i co próbowano z tym zrobić. Zobaczymy, jak będzie dalej. Jestem bardzo ciekawa. Jestem ciekawa, w którym momencie dojdzie do zbrodni. Mam nadzieję, że jak najszybciej. I co?
Czytam dalej i dam Wam znać na pewno, jak się rozkręci. Hej kochani, idę do sklepu, ale zanim to uznałam, że się do Was odezwę. Właśnie czytałam Milczące bliźniaczki, jestem na 100. stronie, a dokładnie 105. i jestem po 30% tej książki. Powiem Wam, że spodziewałam się czegoś innego. Na początku rozmawialiśmy bardzo dużo w tej książce o mutyzmie. Bardzo dużo o tym, jak one się nie odzywają, jak mają swój świat. Następnie przeszliśmy przez kolejne 60 stron do takich ich dziwnych zachowań, alienacji, nienawiści między rodzeństwem. Przeszliśmy do takich treści jak książki, które piszą dziewczyny, a dokładnie tę książkę pisze Jennifer i ona tak naprawdę tutaj wplata te swoje teksty, które możemy przeczytać, jak i wszystkie odmowy, które są. No wszystko tu możemy przeczytać. Dziewczyny chodzą do szkoły literackiej, ale gdzieś te relacje rodzicielskie kuleją, coś jest z nimi ewidentnie nie tak i no nie wiem, jestem bardzo ciekawa, kiedy w ogóle będzie ta zbrodnia, no bo tak czytam o dziewczynach, ale jestem ciekawa, jak wyszło to, że one trafiły do tego psychiatryka. Powiem Wam, że jak na razie pozytywne zaskoczenie, ale czyta się to niezmiernie trudno, nie będę Was oszukiwać. To nie jest łatwa książka, z którą spędzicie fajnie czas. Na pewno jest to książka bardzo wymagająca i ona bardzo dużo ode mnie wymaga teraz uwagi i bardzo dużo wymaga mojego skupienia. Tym bardziej, że jest mała czcionka, że treść jest bardzo dużo treści, bardzo mało dialogów. Ja dzisiaj, fajnie by było, gdybym przeczytała ją do 200 strony, ale nie wiem, czy dam radę, bo mam też live'a. Chociaż może jest to możliwe, bo książka ma 300, chyba bodajże 50, tak 340, a muszę ją przeczytać do czwartku. Mam nadzieję, że się uda. Dobra, kochani, ja idę na zakupy, ogarnąć mieszkanie, robić pierogi i wszystko.
Dobra, kochani, udało mi się coś ustawić, więc mówię tutaj, jestem w sypialni, dlatego to jest ciemno, jasno, tu ciemno, bo tak pada światło. Powiem Wam, że właśnie dzisiaj, no wczoraj bliźniaczek za dużo nie doczytałam, jestem na setnej stronie, a dzisiaj jest godzina 12 i będę zaraz czytać, ale muszę tak przerobić filmik, muszę wstawić zdjęcia, wstawić TikToki, nagrać pewnego TikToka, o którym myślę. I powiem Wam, że dzisiaj tak bardzo się wzięłam za przygotowania ślubne, bo nie wiem, czy wiecie, ale raczej wiecie, znaczy nie wiem, czy wiecie w sumie, bo chyba o tym nie mówię aż tak głośno, ale w sierpniu biorę ślub 2023 i Musiałam pewne umowy dzisiaj podrukować, jakieś tam formalności załatwić. No i właśnie jestem w najgorszym momencie, chyba, który wszystkie pary po prostu nienawidzą tego momentu w przygotowaniach, czyli zrobienie zaproszeń. Ja Wam powiem, że wydaje się to prościutkie, bo wiecie, kiedy macie znajomych i zapraszacie jakąś swojego znajomego z osobą towarzyszącą, jest super, albo jak jeszcze zapraszacie małżeństwo, które nie ma dzieci i po prostu piszecie imię, nazwisko, imiona i nazwisko, jest super, jeżeli mają jeszcze to samo, bo to też jest różnie. Ale niektóre formy są takie ciężkie, tym bardziej jak ma się taką rodzinę jak ja, że na przykład niektóre osoby mają po czwórkę dzieci, po trójkę dzieci, wypisujemy je po przecinku, a czy powinnam inaczej, a czy z nazwiskami, a czy bez, a jak się odmienia, a czy to powinnam odmienić, a czy nie, a czy na pierwszym miejscu się stawia osobę, którą ja zapraszam, która jest z mojej rodziny, typu na przykład mojego wujka, czy jego żonę, bo są już razem. Wiecie, różne są savoir-vivre, różne są podejścia ludzi i powiem Wam, że strasznie mi to dzisiaj przeszkadza, bo siedzę nad tym i się po prostu denerwuję. Na przykład jedna moja kuzynka wyszła za mąż i ma inne nazwisko niż jej mąż, ale to nie inne, tylko inne odmiany. W związku z tym nie chcę pisać nazwisk dzieci, bo mają jeszcze inne. No <laughs> powiem Wam, że to jest chyba koszmar każdej przyszłej panny młodej. A chciałabym to po prostu już powoli dograć, bo no, nie ma zbytnio dużo czasu i chciałabym dograć to w te wszystkie szczegóły, żeby to było po prostu zrobione i żeby było dobrze. Ja oczywiście dzisiaj będę czytać Milczące bliźniaczki. Mam w nagraniu kilka TikToków, niektóre na Polacy nie gęsi, niektóre na normalnie. Będę w tym roku na targach książki w Krakowie i chciałabym nagrać dla Was takiego vloga z jednego dnia, tylko mój problem polega na tym, że mój kanon szwankuje, jak Wam powiedziałam, i nie wiem w końcu, muszę się zastanowić, czy skuszę się na wzięcie obiektywu nowego, kupię nowy obiektyw, bo ten się po prostu zrypał, czy da się go gdzieś naprawić. Muszę dzisiaj też o tym poczytać, bo robię dzisiaj takie zaległe sprawy. Na pewno przerabiam dla Was filmiki, bo mam aż dwa. I chciałabym Milczące bliźniaczki przeczytać dzisiaj, max jutro, bo muszę się wyrobić z recenzją, potem przyjeżdża mama i nie będzie kiedy, więc mam 200 stron, <laughs> dam radę, zobaczymy.
Dzień dobry moi kochani, witam Was dzisiaj. Wyglądam strasznie, jestem niepomalowana, ale jestem też chora. Zrobiłam sobie kawkę i dzisiaj o 15 muszę wyjść z mieszkania i wrócę na wieczór. Sprzątam, bo przyjeżdża moja mama i moja rodzinka, więc będzie przerwa w nagrywaniu. Ale jest piękny dzień. Piękne słoneczko, a mnie dopadło choróbsko i wolę nie otwierać okna. Ale nie o tym będziemy rozmawiać.
Czytam Milczące bliźniaczki. I muszę Wam coś powiedzieć, bo jestem na 180 stronie. Bardzo ciężko mi się czyta to. Pomimo tego, że mi się podoba, to jednak ta czcionka czarnego no, nie jest za łatwą czcionką. Te książki nigdy nie czytam się błyskawicznie szybko. Ale nie będziemy mówić o tym, tylko o tym, że najpierw, kiedy Wam mówiłam, to była ta książka typowo o mutyzmie, o problemie. Bardzo ciekawa, bardzo ciekawy punkt widzenia, który niezmiernie mi się podobał. Teraz, potem przyszło to w takie opowiadanie o trochę tych opowiadaniach, książkach, które dziewczyny pisały i one były takie bardzo abstrakcyjne w tej całej książce i mi przeszkadzały. Znaczy, było to okej, ale odeszliśmy od głównego tematu. I teraz przeszliśmy do tego występku i do tego, jak dziewczyny zaczęły być takimi szalonymi nastolatkami, które nie przestrzegają żadnych reguł społecznych, aprobowanych społecznie i są, powiedziałabym, nawet dewiantkami pewnego rodzaju. No i trafiły już do więzienia. I powiem Wam, że to jest ta akcja, która została opisana na początku, czyli że zostały za coś skazane. Musiałam do tego dojść przez pół książki. I jak te pierwsze 100 stron bardzo mnie wprowadziło w mutyzm, w sytuację tych dziewczyn, tak te późniejsze, no nie wiem, po co były przytoczone na przykład te ich książki. Trochę wybiło mi to z głównego rytmu tej książki, bo oczywiście przedstawienie tych dewiacji ma na pewno wpływ na to, na ten czyn, który potencjalnie popełniły. Ale bardzo ciężko się to czyta. Oczekiwałam od tej książki chyba czegoś innego. Oczekiwałam takiej dobrej historii, jak miałam w Cenie. Cena? Tak, chyba Cenę czytałam. Tak mi się wydaje. To tam była... Boże, o tym wypadku na wyspie Jersey. Już nie pamiętam, czy to była Cena. Ale bardzo dobrze mi się to czytało. A tutaj jest trochę gorzej. Niemniej się teraz dziewczyny są w więzieniu, trochę się wciekawiłam. Zamierzam czytać dalej, zrobić ładny post na IG. No i odezwę się na pewno do Was później. Teraz wzięło mnie choróbsko, będę przerabiać dla Was filmik, więc trochę będę niedostępna.
Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie dzisiaj, czyli 20 października. Bardzo się ten vlog przyciągnął, ale mam tutaj kilka książek, więc i dużo rzeczy się u mnie działo. Powiem Wam pokrótce, nie chcę się za dużo tutaj o tym gadać, ale wybrałam suknię ślubną i no to jest to i troszeczkę przyspieszyliśmy z przygotowaniami, ale nie będę o tym teraz mówić. Zaczęłam czytać Rodzinę Monet i miałam bardzo duże oczekiwania w stosunku do tej książki. <laughs> Nawet się trochę ubrałam pod kolor, normalnie idealny ficik do tej książki. Powiem Wam, że miałam niezmiernie duże oczekiwania. Niestety chyba ta książka na chwilę obecną im nie sprostuje. Jestem na stronie 150.
A książka ma 400. I wydaje mi się, że książka jest trochę o niczym. Początek historii jest bardzo ciekawy, ponieważ dziewczyna traci matkę i babcię w wypadku i okazuje się, że ma braci, dla których przeprowadza się do innego kraju, mieszka tam i poznaje swoich braci, którzy są bogaci, którzy wiodą zupełnie inne życie niż ona początkowo. I to jest super zamysł na fabułę. Tylko oprócz tego nic na chwilę obecnego się tam nie dzieje, oprócz tego, że ci bracia są tajemniczy. No, jestem na 150 stronie, więc nie mogę za dużo jeszcze Wam powiedzieć, czy to jest dobre, czy nie. Na pewno teraz siadam i czytam. Mam nadzieję, że przeczytałam z jakieś 100 stron, bo moje samopoczucie ostatnio jest naprawdę kiepskie. Więc mam nadzieję, że teraz usiądę, przeczytam 100 stron, bo tutaj jak widzicie mam chusteczki, syropek na kaszel i właśnie zrobiłam sobie latę, kawkę, <laughs> więc będę ją piła. A Wam, kochani, na razie bardzo dziękuję i do później. Zrobię Wam jakiś update. Dzień dobry, kochani, witam Was w zakończeniu tego filmiku. Tak, z tyłu jest pranie i ja jestem niepomalowana, ale chciałabym zakończyć ten filmik, ponieważ zaraz będę nagrywać kolejne, czyli tak naprawdę zaczynamy czytać Bridgertonów i książkę, którą mam do recenzji, czyli Ślubny Skandal wraz z innymi tomami. Ale zanim w ogóle to chciałabym porozmawiać z Wami o książce, o której mówiłam Wam, że ją czytam, tylko że bardzo długo stałam z jej czytaniem, ponieważ była ciekawa, potem nudna, potem ciekawa, potem nudna, a na sam koniec mi się bardzo podobała przez ostatnie około 150 stron. Więc chcę tu z Wami porozmawiać o rodzinie Monet. Jeżeli chodzi o zarys fabuły, mamy tu dziewczynę, która tak naprawdę żyje z mamą i z babcią, które giną w wypadku i dowiaduje się ona, że ma ona 5 braci w Ameryce i jedzie właśnie do nich, bo są oni jej jedynymi opiekunami, jak gdyby nie oni, trafiłaby do rodziny zastępczej po tym wypadku. Nasza główna bohaterka tak naprawdę musi zmierzyć z zupełnie innym życiem. Z rodziny, w której miała dużo miłości i czułości, przeszła do bogatej rezydencji, w której urzęduje 5 braci, którzy są dość restrykcyjni, którzy narzucają swoje zasady, do których ona ma się dostosować, którzy zapisują ją do bardzo prestiżowej szkoły, kupują jej mundurek, zmienia się jej styl, sposób funkcjonowania i wszystko. W związku z tym nasza główna bohaterka nie jest zadowolona. Jeżeli chodzi o tą książkę, ja Wam powiem, że od samego początku historia mi się podobała. Potem był taki przestój, bo tak naprawdę nasza główna bohaterka znalazła się w tej Ameryce, odkryliśmy braci i tak naprawdę ona chodziła do szkoły i nic się nie działo. Ja rozumiem, że to jest wprowadzenie i tu mamy małą Hailey i wiem, że ta książka na pewno się rozwinie, no bo jest to hit Wattpada, ale trochę mi to przeszkadzało.
Dopiero gdzieś tam później dowiedzieliśmy się, o co tak naprawdę chodzi, czemu ci bracia tak strzegą tej naszej głównej bohaterki, co mi się bardzo spodobało, bo w końcu zaczęło się coś dziać. I tu już było o wiele, wiele lepiej. Coś tu się działo, była jakaś akcja i w końcu mogłam powiedzieć, wow, to jest dobre. I książka się zakończyła w taki sposób, że też nie było to gigantyczne zaskoczenie. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Na pewno przeczytam kolejny tom, bo jestem ciekawa. Na pewno bohaterowie dojrzeją, jak i sama autorka dojrzała podczas pisania kolejnych części, czyli dalszej kariery na Wattpadzie. Ja na pewno po nie sięgnę. A więcej recenzji będzie na pewno na Instagramie, jak i na Goodreadsie oraz owszem na koncie Polacy Nie Gęsi. Aktualnie ja Wam bardzo dziękuję za tego vloga, mam nadzieję, że Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym, a ja zaczynam kolejnego właśnie tak jak Wam <laughs> mówię już serią Bridgertonów, którą zakończymy z wielkim hukiem. Ja dziękuję Wam bardzo za obecność i do kolejnego filmiku. Pa, kochani!